Jeszcze z ciekawości dzisiejszej soboty znalazłem tutaj motocykl, który, który, który miałem kiedyś zresztą. Miałem takie dwie sztuki w wersji Ulysses, takiej wersji niby enduro i wersji sportowej, tylko long, tysiąc dwieście S. Nic wam pewnie ten motocykl nie mówi, ale zagadka dla was, proszę bardzo. Pokazuję ten motocykl, a wy napiszcie mi w komentarzu, co to takiego, co to jest za motocykl, co, co to jest, co to jest za marka. Eee, no sprawdzimy e, gdzieś waszą wiedzę i się zabawimy. Proszę bardzo. Tak to motocykl wygląda. I powiedzcie mi, co to za marka. No i mamy tutaj też na stoisku Marka Szkopka. Eee, znacie go z Endurance'a pewnie. Jak coś was się interesowało Endurance'em, to jest tutaj też na stoisku ze swoimi motocyklami. Jestem tutaj z Markiem.
Cześć, witam Was. Pozdrawiam wszystkich pitbike'owców z Gniezna. Trzymajcie się i gaz zaciągnięty.
Marek Szkopek, Polska.
Tak jest.
<laughs> No i z takich innych klimatów jeszcze możecie spotkać tutaj chłopaków, wiadomo. Infamous Team. Także jak chcecie z odwróconą gwiazdą pogadać, to też możecie tutaj wpaść. Naprawdę stoisko mi się ich podoba. Mają dużo fajnych takich, widzicie, tematów. Fajne jakieś graffiti. Fajnie oczywiście wymalowane, wymalowane sprzęty. Także warto odwiedzić, bo to zupełnie coś, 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 coś innego, czego można dotknąć. To też naprawdę fajne. Polecam, żebyście tutaj wpadli sobie do chłopaków i zobaczyli, jak wyglądają sprzęty zrobione, przygotowane do jazdy właśnie na stancie. Tak to wygląda. Spotkacie tutaj wszystkich najlepszych stunterów też na tym stoisku, także chłopacy są bardzo mili, przystępni, można wpaść, porobić foty, pogadać. Oczywiście macie stoisko Motula z olejami. Też tudzież jakieś promocje, możecie również jakichś zakupów dokonać i e, też dowiedzieć się co nieco na temat olei, ogólnie akcesoriów Motula, akcesorii Motula, także też warto odwiedzić. No i co, szybko przeniosłem się na stoisko Hondy, oczywiście cały offroad, e, C R F-ki. No i to, co pewnie też tutaj mnie zawsze interesują, czyli adventure'y, Afryka, jedna w jednym malowaniu, no i w drugim malowaniu. To malowanie znacznie bardziej mi się podoba. E, znany już na motocykl historyczny, można powiedzieć, ale od paru lat produkcja wróciła, także też polecam sobie odwiedzić stoisko Hondy Afrika, Africa Twin.
No i dla sympatyków em, samochodów, samochód dwuosobowy Honda Goldwing. To chyba też temat znany podróżnikom, ale głównie szosowym podróżnikom. Ja to mówię, że to jest taki trochę mniejszy samochód. Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem. Motocykl jest po prostu przepiękny. Słuchajcie, Hondy, C B R-y, Fireblade'a nie trzeba wam przedstawiać, to też jest już legendarny motocykl, ale też zobaczycie go w nowej odsłonie tutaj na targach. W przepięknym malowaniu. Warto, powiem tak, nie ma, nie ma stoiska Yamahy, nie ma stoiska K T M-a, nie ma stoiska B M W, ale no jest co tutaj pooglądać. Honda ma dosyć fajne tutaj te stoisko, także warto do nich wpaść. I powoli ze stoiska Hondy przenoszę się na stoisko Kawasaki. Właściwie te stoisko mają tutaj tak połączone. I jesteśmy na zielono. Wiadomo, tutaj dominować będzie zielony kolor. Tak jak to, tak jak to jest w Kawasaki. E, oczywiście parę kroksóweczek, K L X-a. No właściwie cała, cała, cała gama, cała gama tych motocykli versus nowy, też przepiękny, chociaż to akurat nie moje klimaty, bo zbyt, zbyt japoński, zbyt szukam czegoś innego, co mogłoby tutaj wpaść w oko. No wczoraj już byłem na stoisku, na stoisku Agusty, tutaj mamy z tyłu, to już wam wczoraj przedstawiałem to stoisko i parę, parę modeli, więc nie będę tutaj powtarzał tego samego. Ale na przykład ten Versys jest w tym malowaniu już mi się bardziej podoba. No to jest taki, tu mówią, mówią turystyk. Na pewno nie jest enduro turystyczny, więc jak ktoś szuka z was enduro turystyka, to na pewno Versys takim nie będzie. On jest bardziej turystykiem niż enduro turystykiem. W enduro turystyku to tak jak mówiliśmy, że jest ta, jest K T M, Adventure, jest Tiger, Triumph, jest B M W G S, którego tutaj nie ma. E, Honda oczywiście, bo tutaj zapomniałem, przed chwilą pokazywałem Hondę, Afrikę. Tak, to takie tu, turystyczne, turystyczne enduro, natomiast Versys to jest bardziej jednak szosa niż, niż jakieś tam szutry i wyjazdy poza, poza utwardzone, poza utwardzone drogi. Więc to tyle. Przejdźmy sobie dalej. No słuchajcie, oczywiście ściąga, bo musiałem sobie ściągą pomóc. Eee, znalazłem tutaj na targach fajny temat dla też początkujących, takich, którzy, takich, którzy chcą popodróżować i którzy chcą coś e, nie za drogiego, bo powiem, że motocykl jest śliczny.
I wystarczający i ma też bardzo dobrą, bardzo dobrą cenę, bo nowy ten motocykl kosztuje bodajże pięćdziesiąt sześć tysięcy. To jest Aprilia Tuareg sześćset sześćdziesiąt. Ona nie ma może jakiejś mega, mega mocy, ale mówię, dla początkujących, tych, którzy zaczynają przygodę z motocyklem, ten motocykl będzie, będzie świetnym rozwiązaniem, świetnym, bo osiemdziesiąt koni, osiemdziesiąt koni ma mocy. E, to tyle, silnik sześćset sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści skok, czyli podobne jak Norden, jak, jak, jak Nordenka. I to będzie bardzo dobre rozwiązanie dla Was. Więcej poczytajcie, ale zobaczcie sobie w necie, poczytajcie. Aprilia, nazywa się Aprilia Tuareg, sześćset sześćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć tysięcy nowa. Nie będę Was zanudzał, otwierajcie neta, klikajcie i patrzcie. No nic, trochę się, że tak powiem, zmęczyłem, więc postanowiłem sobie usiąść na fajnych kanapach skórzanych. Chyba skórzanych, nie wiem czy to skórzane, czy nie, nieważne. Ale jestem na stoisku, pewnie jak widzicie z tyłu, nie wiem czy gdzieś widać logo. Tak, jestem na stoisku Royala. Powiem, że nie, nie, nie za bardzo, że tak powiem, znam, interesowałem się, się tą marką kiedyś, chociaż będę musiał trochę pewnie o niej poczytać. Marka jest mi znana. Natomiast oni tak troszeczkę bardzo, znaczy inaczej, to, to są tak naprawdę klasyczne. Jak ktoś lubi klasykę motocyklową, czyli te dawniejsze scrambelki, cafe racerki, no to to są takie właśnie tutaj, takie, w takich klimatach te motocykle. Więc też warto coś innego zobaczyć i też na to stoisko Enfielda się tutaj wybrać. Eee, ja krótko pokażę wam, jakie motorki tutaj stoją. Zobaczcie. Tak mniej więcej to wygląda, ta klasyka. Od trzydziestu sześciu tysięcy brutto, jak ktoś lubi takie klasyczne motocykle, czyli na kawę, na bulwar, wypić kawkę z żoną i wrócić z powrotem, to fajnie taki motocykl wam się sprawdzi. Zainteresowanie, powiem, na tym stoisku jest dosyć duże. Więc sam jestem zdziwiony, jednak ludzie lubią takie klasyki. Tutaj macie następny sprzęt. W granicach trzydziestu sześciu do czterdziestu tysięcy złotych. Jak ktoś lubi trochę sportu, trochę chromu i trochę takiej, mówię, klasyki, to stoisko Royala będzie bardzo dobrym wyborem. Royal. No i tyle. Sami zobaczcie, wskoczcie, obejrzyjcie. Przyznam, że naprawdę duże zainteresowanie na tym stoisku i dużo zwiedzających. No i tutaj macie stoisko z pitbike'ami, z quadami. Firma nazywa się ASICS.
W większości są to motocykle, kłady, pitbike'i robione na podobnych silnikach co reszta marek w Polsce, które są e, bardzo znanymi już markami. Jest tutaj na silnikach Zongshena, e, głównie Y Z, czyli na sto czterdzieści, tych samych co idzie M R F, co idzie wiele innych pitbike'ów. E, no tyle też chińskie produkty, ale jakościowo jak tak patrzymy, nie najgorsze. Wszystko jest kwestia ceny, ile chcecie za taki, za taki motocykl, za takiego pitbike'a, czy też za takiego kłada wydać. Stoisko dosyć duże, proponuję odwiedzić, jeżeli ktoś interesuje się i chciałby taki zakup zrobić. A my też jako firma będziemy musieli się też zainteresować tymi sprzętami. Może wprowadzić do wynajmu. Ciężko tutaj nam w tej chwili powiedzieć, bo trzeba się temu przyjrzeć. No dobra, już miałem opuścić to stoisko, wrócić na swoje, ale postanowiłem jeszcze na chwilę się zatrzymać. Bo są też miłośnicy przecież klasycznych motocykli, ale e, tak zwanych boberków. Takiego kolegę Janusza, który kiedyś chciał sobie taki motocykl zrobić. Janusz B. Janusz, wiesz? Pamiętam, że mówiłeś o boberku, że chciałbyś sobie zrobić, ale może byś sobie taki zakup zrobił. Gotowego, zobacz. Nazywa to się Triumph Bonneville Bober. Kosztuje sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, jedyne sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Tak on wygląda. Przyznacie, że, że wygląda to ciekawie. Gotowy boberek, nic nie musicie przerabiać, robić. Nie będzie to Harley, nie będzie to Triumph, ale naprawdę jest, jest śliczny. Jest śliczny. Warto i coś innego oczywiście, tak? Jak nie chcecie jeździć Harley'em, a, a chcecie boberka, e, klasyka takiego, no to może wybór takiego właśnie, e, takiego właśnie motocykla, takiego Triumpha będzie dobrym rozwiązaniem. Zobaczcie, jak to z tyłu wygląda. Widzicie? Pięknie wystawione, fajne, wystawione, delikatne logo Triumpha. Zobaczcie podsiedzenie wyprofilowane. Motocykl jest naprawdę ze smakiem zrobiony, nie jest przesadzony. Nie jest przesadzony. Ma takie, widzicie, jakieś tutaj klimaciki. tysiąc dwieście. Także duży piec.
Tak to wygląda. Na Brembo hamulcach. Co prawda nie ma oplotów, ale to nie sportowy motocykl, żeby zaraz trzeba było oploty pakować. Bardziej do sporta. No i tak wygląda. Wydaje mi się, że ktoś z tyłu mówi o tym, że można byłoby go fajnie jeszcze uzbroić, dozbroić i tak dalej. Ja uważam, że ten motocykl nic więcej nie potrzebuje, on jest sam, sam sobie piękny. Naprawdę siedzenie jest ze smakiem, tak zrobione ślicznie. Mam taką, wiecie, nutkę nowoczesności, a jednocześnie takiej, takiej starej, takiej starej klasyki. Także Bonneville, Bober, zapraszam na stoisko Triumpha. No i już nowy motocykl. Na początek pokażę jego smaczki. Zobaczcie tą oponę z tyłu. Ten wydech. Tą felgę. Nie powiem, co to jest. Za chwilę będziecie zgadywać. Chyba że gdzieś zdradzi się jakieś logo przez moment. Powiem tak, ten motocykl ma dwa i pół tysiąca pojemności. Tak, dwa i pół tysiąca pojemności skokowej. Jeżeli ktoś był, albo chciałby, może nigdy nie będzie w NASA, a chciałby się przelecieć rakietą, no to Triumph Rocket. Oto jest ten motocykl. Jest takim dobrym rozwiązaniem dla Was, żebyście przelecieli się rakietą, nie musieli lecieć do, na Florydę, na NASA. Macie to na miejscu. Triumph Rocket, dwa i pół tysiąca pojemności. Tak on, słuchajcie, wygląda. Cena sto piętnaście tysięcy. Tak, cena macie sto piętnaście tysięcy złotych. Ja teraz pokazuję tyłem kamerą, ale sto piętnaście tysięcy dziewięćset ceny. No, mocny cruiser, mocny cruiser z dwu i pół litrowym silnikiem za sto koła, więc jak macie sto koła, to wpadajcie po motocykl. No i tutaj macie, widzicie, wiele jeszcze e, innych triumfów po kolei. Rakiet, rakiet jeszcze jeden. No i klasyka cała Triumpha, która stoi, też możecie wpaść sobie to zobaczyć. Bardzo ładne stoisko ma Triumph. Ja już tutaj byłem wczoraj na tym stoisku i przedstawiałem wam Adventure'a. Natomiast, natomiast spotykam tutaj znajomych.
Dzień dobry. Siemanko.
Proszę bardzo, Gniezno M K wita.
Witamy, cześć.
No i tyle. Ze streetów to wiadomo, Street Triple, czyli to też takie Naked Triumpha. Słuchajcie, nie patrzcie tylko na te, wiecie, Yamahy, na, na Hondy, na... E, jak już nie ma Yamaha, napis, nie ma napisu Honda, to znaczy, że jest złe. Nie kupujcie motocykla myślami, że e, Że nie pójdzie go sprzedać, bo to jest tak, że jeszcze go nie kupimy, a już myślimy o sprzedaży. Motocykl ma się wam podobać, a naprawdę zobaczcie tego Triumpha z daleka, on jest naprawdę śliczny. Wygląda to, jest inny, jest inne, rzadko na drogach też spotykane, więc warto się takim, taką motoryzacją zainteresować. Nie taką standardową, tylko taką motoryzacją, która jest troszeczkę inna i budzi zainteresowanie. Chcecie być trochę indywidualistami, to musicie eksperymentować. Słuchajcie, mimo to, że te motocykle wyglądają, wyglądają klasycznie, bo one są wszystkie, jak widzicie, w klasyce, to nie myślcie, że one są takie sto procent klasyczne, bo one mają i komputery swoje, i systemy trakcji, i A B S-y, i wszystko właściwie, co mają wszystkie inne motocykle, które no, wyglądają może tak, bardziej, bardziej nowocześnie niż ten, ale to jest klasyka, ona ma tak wyglądać. E, więc kwestia systemów bezpieczeństwa i tak dalej w tych motocyklach jest taka sama jak w innych, także tutaj się nie ma czego, czego obawiać, a i tak wiecie, że podstawą jest tak naprawdę nauczyć się jeździć bez systemów. System ma was tylko wspomagać, a nie robić wszystkiego za was. No i scramblerek jeszcze. Możecie sobie zobaczyć scramblerka. No jeżeli miałbym wybrać z tych wszystkich Triumphów takiego klasyka, to na pewno byłby to Scrambler, bo on troszeczkę idzie pod takie, wiecie, enduro, więc to jest mój klimat akurat. E, więc jeżeli miałbym powiązać klasykę z takim właśnie enduro, to wybrałbym tego Scramblera. E, tysiąc dwieście oczywiście silnik, więc jak najbardziej e, mi by to odpowiadało. Okej, no to jeszcze słuchajcie, jedna nowość. E, jeżeli ktoś szuka, ja o cenę zaraz zapytam tego pana, ale ja byłem ogólnie zaciekawiony, bo to jest też turystyczne enduro. E, motocykl chiński, robiony w Chinach. C. Pokażę może, jak on się nazywa. C F Moto. Tak on wygląda. Pokażę go z wszystkich stron. Obejdę go troszeczkę. E, przymierzę się, zobaczę do tego motocykla, czy jest wygodny, ale mówię, Kayaba. Kayaba zawieszenia, silnik siedemset dziewięćdziesiąt K T M i hamulce Yuana kupioną przez, kupione przez fabrykę Brembo, czyli taka składanka różnych, różnych motocykli. Zapytam o cenę i się przymierzę. Aha, i dodam jeszcze jedną rzecz do tego motocykla, bo widzicie szprychę, ale opona jest tublesowana. Tubeless, czyli ma szprychę, ale jest oponą bezdętkową, czyli nie ma obawy, wiecie, że jest dętka, że pana, bo ktoś spojrzy i powie szprycha, to, to, to się nie sprawdzi. Więc oczywiście ona jest tublesowana, więc nie ma z tym problemu. Podobnie jak Afryka. Afrykę też można stublesować, więc Więc problemu nie ma. Przyznam, że motocykl wygląda, wygląda, słuchajcie, całkiem, całkiem. Kufry są dodatkiem. Kosztuje zestaw cztery tysiące, czyli cena no nie jest zbyt też mała, bo prawie sześćdziesiąt tysięcy z kuframi to podobnej cenie kupicie K T M-a. Eee, no to tyle na tą chwilę, zobaczymy co tam, co tam dalej. Wiecie, film, który robię, to jest taki film na szybko, bo muszę iść na swoje stoisko. E, natomiast e, trochę trzęsie, jak widzicie, e, robię to tak bardzo nisko, bardzo nisko budżetowo, <laughs> jak widzicie. Może jak się dorobi jakiegoś gimbala, jakiegoś sponsora do kręcenia filmów, oczywiście, żartuję, to nakręcę jakiś bardziej profesjonalny film dla was. Natomiast na tą chwilę uważam, że w tym telegraficznym skrócie wam to wystarczy.